Sprawnego uwolnienia się, a potem znów trafi do więzienia.
I tak to wygląda na chwilę obecną.
Organizacje pozarządowe apelują do posłów o jak najszybsze procedowanie tak zwanej ustawy Pawlika.
To jest ta tylna. Już tu z grubsza szczotą przeleciałem, przeczyściłem.
Należałoby procedować w ciągu najbliższych tygodni. Projekt ustawy jest już po pierwszym czytaniu w Sejmowej Komisji.
Yy, jeszcze frezikiem tu w tych zakamarkach muszę też poździerać, bo tu jeszcze troszeczkę rudzielca jest.
Ma powstał po tragicznej śmierci ośmiolatka z Częstochowy, którego zakatował ojczym.
No i ta rurka też jest już wspawana.
Skala krzywdzenia dzieci w Polsce niestety jest porażająca, przyznaje rzecznik Praw Dziecka Michał Piechowiak.
Ona jest wspawana przez to wzmocnienie tutaj od słupka A.
W kraju jest około tysiąca przypadków rocznie. W tej kwestii podejmuje decyzja, adekwatność do nowej ustawy potrzeba szerszej reakcji jak w każdej sytuacji, podkreśla Monika Kamińska z Fundacji Dajmy Dzieciom Siłę.
Yy, przez to wzmocnienie wewnętrzne progu. Tam od tyłu udało mi się podejść, przyspawać. No i tutaj zrobiłem taki manewr, że przewierciłem przez to na wylot. Jeszcze jest przyspawana od tej strony do klatki, bo żeby ją przyspawać wewnątrz progu, no to musiałbym wszystkie wzmocnienia demontować, odwiercać, wycinać, a tak przewierciłem sobie na wylot i od tej strony ją tutaj ładnie przyspawałem do tej blachy, na której leży klatka.
Nowa inspekcja zakłada między innymi analizę, która jest przypadków krzywdy szkolnej i rodzinnych. Według fundacji każdego roku w Polsce umiera co najmniej trzydzieści krzywdzonych dzieci. Szkoły ponadpodstawowe szykują się do wrześniowej kulminacji roczników. Najpierw zaczną od wakacji. Po placówkach będą remonty, by zapewnić wszystkim uczniom i nauczycielom dobre warunki.
Także to już nic nie ruszy.
Tak będzie między innymi w dwudziestym szóstym liceum w Łodzi.
Także dobra, ja teraz jeszcze frezikiem to zaczyszczę.
W planach mają między innymi przerobienie pomieszczeń technicznych na sale dydaktyczne, mówi dyrektorka szkoły Małgorzata Wiśniewska.
No i tu jeszcze jest końcówka progu pognita. Tu jeszcze końcówka progu jest pognita, ale to już będę wyspawywał też w obrotnicy, no bo tą blachę muszę naprawić, bo ona no, tutaj jest cała pognita, więc jak tej blachy nie będzie, to tutaj jest sporo dostępu, żeby to od tyłu ładnie sobie odbudować. Także tak samo tutaj co, co widać, tutaj to wygnite, też to będę miał dostęp, żeby ładnie rozfrezować i wstawić tutaj łateczkę. Tak jak tam wstawiłem, tylko że tam jeszcze nie było klatki, było łatwiej do wycinania. Teraz już jest klatka, więc zrobię to od dołu. Siemaneczko, witam. Błotnik na swoim miejscu, wstawiony z powrotem. Tutaj cały dolny narożnik, tylny też wyspawany. Tu już próg też odbudowany. Jeszcze mam do wstawienia tą blaszkę. Yy, wstawione rury pod kobyłki, które do, dorabiałem już do tego niebieskiego. One posłużą tutaj docelowo do tego. Yy, końcówki już tutaj też poprzycinane według progu, który będzie wstawiany. Tutaj leży. Namęczyłem się tutaj, kurczę, pozakładałem sobie drzwi, a nie założyłem progu. Musiałem odkręcać jeszcze raz drzwi, bo po założeniu drzwi nie włoży się progu przez te rury, że za mocno wystają. No masakra samemu, żeby to włożyć niby drzwi bez ramek górnych, ale i tak swoje ważą. No i potem oczywiście z powrotem drzwi, założony próg, z powrotem drzwi, ustawiony próg, podocinane, znowu założony próg, znowu założone drzwi, przymierzone.
Wszystko pasuje, więc drzwi teraz podkręcane, próg zdjęty, wspawuję tą blaszkę. Tam wszystko w środku, w środku też było poczyszczone. Ile się dało, tam nie było tragedii. Najgorzej było tutaj na, na tym pasku. Tak wyglądało, że nawet tak jakby stała woda. Więc to wszystko tu było zczyszczone i końcówka wyspawana, to co było tam wygnite. Więc teraz tam spawam tą blaszkę i potem weźmiemy się za wstawienie progu. I próg mam wstawiony, <clears throat> spawany, rureczki obspawane. Tu wszędzie było wluto spawane, tutaj przyspawane otworowo. Tak samo dół. Dół spawy nie są szlifowane na, na idealnie gładko, bo i tak tutaj jest masą zaciągane, więc lepiej niech sobie ten spawik będzie grubszy, będzie lepiej trzymał. No tutaj musi być w miarę gładko, bo tu jest tylko lakierowane. Chociaż ja zawsze dół pod dolną uszczelkę też zaciągam masą i przygładzam to paluchem, więc też tam minimalnie widać, że te spawki są, nie szlifuję tego idealnie na gładziutko. No ale na pewno bardziej, bardziej niż tu, a tutaj dół jest pędza zaciągany, tak tego nie będzie widać. Tutaj też będzie masą zaciągnięte, zresztą dotąd będzie baranek na progu. No, także na jutro mi zostaje dorobić to zakończenie progu. I tutaj tą końcóweczkę dołu nadkola wyrobić. Myślałem, że się dzisiaj wyrobię, ale, ale się nie wyrobiłem. Spasowanie, przykręcanie tych drzwi, odkręcanie kilkukrotne. Już nawet nie wiem, ile razy je przykręcałem, odkręcałem. Po wspawaniu jeszcze raz też miałem założone, przymierzone, czy to wszystko pasuje. Także trochę czasu, trochę czasu na to schodzi. No w sumie mamy godzinę. Mamy godzinę. Światło świeci, nie widać. osiemnasta, prawie trzydzieści, dwadzieścia pięć dokładnie. Od siódmej rano do teraz, czyli jedenaście godzin z pozamiataniem podłogi z tych, z tych wiórów, z tych opiłków, od szlifowania. Ktoś by powiedział, kurczę, no co to wspawanie progu i tam kawałka blaszki pod, pod tym progiem, to wewnętrzne wzmocnienie. Co to jest? No ale to się tak mówi, co to jest. Przymierzanie, zakładanie. Tu już nawet sobie w końcu obrysowałem zawiasę mniej więcej gdzie ma być, żeby za każdym razem już wstępnie to ustawić tak jak ma być, a nie za każdym razem, kurczę, przykładać, przymierzać te drzwi, ustawiać, odkręcać, dokręcać, więc teraz już miałem znaki zrobione. Dobra, jutro będziemy działać dalej.
Dobra, ostatnie założenie drzwi przed lakiernikiem. Ostatnie przymiarki, ostatnie doklepania. Tam jeszcze musiałem leciutko próg poprawić. Yy, tutaj też przez to miałem założone tylne drzwi, żeby widzieć, co się dzieje z tym rantem. Yy, tu już jest wspawany otworowo. No i oczywiście jest zawinięty do środka, bo normalnie jest tak, a jest teraz zaklepany do środka, tak zwane rolowanie, tylko niepełne rolowanie, bo nie jest, nie jest zupełnie zamknięty, zaciśnięty, tylko on będzie tak w takim, o, w takiej fałce sobie tutaj. A tu ładnie będzie zalane epoksydem od środka, zrobione masą, krawędź. Także ta strona, ta strona gotowa, po wierzchu oczywiście. Tak już tam wspominałem, tam końcówka od tyłu będzie robiona z obrotnicy. No i tutaj jeszcze podłoga pod tymi pierdołami, co tam leżą, pod tymi szczypcami. No i pospawanie tych wszystkich połączeń zakładkowych. A to już wszystko, wszystko polecę w obrotnicy, bo tak samo tutaj będę musiał, tu będę musiał o półtory, piętnaście milimetrów, trzydzieści czy tam pięćdziesiąt, już nie wiem, muszę sprawdzić, jak to mam zapisane. Przerwa, znowu spaw, przerwa, znowu spaw i tak wszystkie te połączenia, zakładeczki, wszystko będę musiał najpierw oczywiście szlifnąć do spawania, żeby się dobrze spawało i wszędzie przelecieć spawem. Także dobra, ja teraz idę, idę sobie przymierzać, pasować drugą reparaturkę. Jest godzina piętnasta, więc dzisiaj sobie jeszcze to spasuję. Tutaj będę musiał zrobić taką rzeźbę, że no ten kawałek będzie wycięty. Nie wiem, jeszcze zobaczę, może występują większe reparaturki, zaraz sprawdzę na znanym portalu. Ogólnie w internetach sprawdzę, czy występują większe reparaturki, bo gdyby była większa reparaturka, no to by było super. Przykładowo jakbym tutaj wyciął, to z automatu, no nie, bo i tak tego wzmocnienia tam nie zdemontuję. Nie musiałbym całego błotnika znowu tutaj wycinać, tylko zrobiłbym sobie tym dostępem tutaj od nadkola, ale tak czy tak się nie dostanę. Tutaj muszę to wyrzucić, bo jak widać, ktoś tutaj coś szlifował. Tak szlifował, że aż blaszka jest pęknięta, więc to musi być wyrzucone, naprawione.
I wstawione, wstawione od nowa. No i z tej strony też tak samo próg. Próg, nie wiadomo jak tam w środku jest. Tutaj niby wygląda lepiej, ale to jest tylko po wierzchu. Tam też źle nie wyglądał, bo tu nawet, tu nawet nie kazałem yy, zdzierać, piaskować tych mas, bo i tak próg będzie nowy wstawiany. Może niekoniecznie by musiał być nowy wstawiany, no ale z tego względu, że muszą przyjść te yy, wstawione rurki pod te kobyłki, na których jest wstawiane przy naprawie. Więc tak czy tak próg wylatuje, wjeżdża reparaturka. Dobra, w tym filmie to by było wszystko. Dzięki, pozdrawiam.